Dobra.
Czekaj chwilę. Jeszcze emblemat gdzieś tu był do zestrzelenia. Tylko gdzie?
Roślinka na górze widzę.
Gdzie?
A tam.
Co mnie kłamiesz?
No tam, no jest po lewo.
Chyba. Gdzie?
Widzisz koło? Oponę, sorry.
A, widzę. No, ja to się wezmę. Chwila, gdzieś tu była drabina. Albo po drugiej stronie. To jest.
Idziesz po to gówno?
Co może się przyda? Jakieś lekkie leczenie czy co? O, jest emblemat. Chujowo pochowali te emblematy. Ciężko znaleźć. W Resie 4 były, wiesz, no liście pokazywane, to też była paranoja.
Szkoda, że w srakach nie ma tych emblematów.
Co?
Szkoda, że w kupach nie ma.
Aha.
A powiedzieć ci kawał o Rumunie?
Czemu wstaję o 4 nad ranem?
Nie, ale to możesz powiedzieć w sumie.
Ale co? No mów, ten kawał.
No, czemu wstaję o czwartej nad ranem, to ty nie opowiadasz kawał? Czy to nie był dowcip?
Nie, nie opowiadam. Ty opowiadałeś kawały.
Dobra, to opowiem.
O Żydach nie paliłeś.
Nie. O Żydach nie. Chcę o tym, o Rumunie. Pa, jest Rumun, Polak, znaczy Rumun, Polak, i Włoch i Hiszpan, nie? Podchodzi Hiszpan do Rumuna i mówi co tak, co bida Rumun, nie? A Rumun na to ta, a Rumun smarował gównem kanapkę, nie? I Hiszpan daje mu 10 euro. Podchodzi ten, Włoch. Czekaj, bo spaliłem kawał.
<laughs>
Może inaczej zacznę, sorry.
Tak, żeby dobrze.
Włoch, Hiszpan i Rumun, nie? Rumun smaruje gównem kanapkę, Hiszpan podchodzi i co Rumun bida, a Rumun na to no, daje mu 10 euro, przychodzi Włoch. Rumun znowu smaruje gównem kanapkę i Włoch mówi i co Rumun bida, a no, daje mu 15 euro, podchodzi Polak, nie? Widzi tego smarującego gównem ten, kanapkę Rumuna i mówi do niego i co Rumun bida, a no?
No.
I Polak na to
Ale grubo.
no to co tak grubo smarujesz, no.
<laughs> Ta, Marcin kiedyś mi opowiadał.
Ale żem spalił kawał dupy dan.
Marcin mi opowiadał, tak.
Za długi kawał.
Dobra, lecimy dalej, tak?
<laughs> Grubo. No grubo, no, ale spaliłem kawał, więc...
Gruby kawał, no, co dajesz, o.
Za długi był. <laughs> Ściera.
Ops.
Pokaż mi bramę.
Myślałem, że co innego.
Jedzą go.
Tak, już dla niego za późno.
Ojej. Kurde, ja krążę teraz jak debil. Weź, muszę się ogarnąć.
No dawaj, dawaj, potrzebuję tutaj skoku.
No czekaj, odgryźli mu jaja. Ale się rozstawiłeś. Aaaa.
Lol.
Dobra. Nie dowiesz się.
Biegną.
Co?
Biegną.
Nie grasz?
Gram. Mówię, że biegną.
A, ja myślałem, że... Gin. Czy ten gościu przed chwilą nie powiedział tego słowa?
Nie wiem, nie słyszałem. Byłem na górze.
Dobra, nieważne, może przesłyszałem się. Ciubasa! What the fuck? Po nogach, frajeru, żeby cierpieli.
Headshot.
Masz, cyganie.
Kolejny.
No jak w niego nie trafiłem?
O, ci sieknął.
No.
Masz się czym wyleczyć?
Mam.
To się lecz.
Drasnął mnie. Dezodorant.
Czekaj, już idę.
Pisuar brudny, jak zwykle.
No bo go nie grałeś wcześniej, no. To brud.
O, wiedźma na mnie naskoczyła. Czarna.
Odep. Już biegnę.
Dobra.
Ech, samego cię na 5 sekund zostawisz, już sobie krzywdę robisz.
Już nie żyje.
Pieprzone emo.
Ale żeś się pokazał. Się wystraszyłem cię.
No co? Skill.
Zioło!
Ja mam pełny ekwipunek, nic nie podniosę. O, murzyn.
O, Borat.
I po głowie.
Cierp. Izajasz. O, to musiało boleć.
Ooh, that's gonna leave a mark.
Ach, przez balkon. Zabieraj swoje rzeczy i wychodź.
Granat.
Ja go nie.
A, mam ekwipunek. To weź wziął tą czerwoną roślinę, po co ci ona?
Dobra, wywalam ją.
Albo załaduj pistolet najpierw. Słyszysz? Załaduj pistolet.
A po co?
Dam ci trochę amunicji. Ja mam za dużo. Ja mam za dużo, masz pistolet, shotguna. Jeszcze mam snajperkę.
Ojej, znowu amunicja do pistoletu, przecież to jest full. Jeszcze shotgun.
To ja sobie wezmę.
Dwie amunicji do shotguna i ten znowu. O, a po co ja mam do snajpery? Ty chcesz ammo do snajpy?
A weź, daj, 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 przyda się.
To ja biorę do pistoletu.
O, to wiesz. Poczekaj, to ci jeszcze dam. Nie.
Chcesz skoczyć? Dawaj.
Nie chcę, ale muszę, jak powiedział Wałęsa. I bum. Chyba widziałem emblemat.
Wałęsa to daj spokój.
Dobra, schodzę na dół, będzie ciężko.
Dobra, idę.
Kurde.
Zielona roślinka nie ma miejsca. Popatrzmy, co tam robisz. Zlazłeś?
Biorę amunicję do pistoletu. Po co? No 30 pocisków.
A.
Byś mnie osłaniał tu, co? O kurde, ale przyszło.
Uderz drugiego. Gin, boracie.
Wytrzymały skurczybyk.
A i uciekł mi, Fred. O, wróć. Kara musi być. Ej, człowiek z łopatą. Ja muszę trafić.
Trafiony.
A to kusza. Dobra.
Człowiek z kuszą.
Myślałem, że koktajla trzyma. Chciałem go zabić, ale sobie odpuściłem.
Koktajlem? A, ja poradziłem sobie.
Szkoda. Bym go spalił.
Czekaj, zaraz ci otworzę przejście na dole.
Co tak?
Stand by.
Dupę ci strzelę. I teraz jaja. Jaki wytrzymały.
Tak to się robi.
On nie czuł bólu tam.
Wolne. Wyłaź.
Co mnie popędzasz?
Masz tu granat.
Z buta.
Możesz podnieść?
Amunicja.
Granat leży. Hej, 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 hej.
No idę, idę. Podniosę.
No i dobrze. Dobry piesio. Snajpa ammo.
Reksio, spokojnie.
Słyszę murzynów, ale nie wiem gdzie.
Za plecami.
O ty kurde, plecy! Nieładnie, o shit.
Patrzysz się na niego jak...
Bo ja muszę przycelować w przeciwieństwie do ciebie. Na pierwszą napałę.
Weź tam trochę mikrofon od ryja.
Sorry.
Nie no, znaczy spoko, no dobrze cię słyszę, ale tak, wiesz, trzeszczy.
Lepiej?
No tak. O, ale wyskoczyłem.
Ale jesteś cień.
A, będę go dźgał.
No, cię zaraz w dupę dźgnie.
Cię, kurde, zadźgał.
Zabij go.
Musiało być cierpienie.
O, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
A co oferujesz?
Kurde, no nie wyjdzie.
Przytulić się chcesz?
Chciałbyś. Dalej. Dobra, poczekamy. Może się...
Teraz zginiesz za ten tekst granatu.
Tej amunicja to niesiemy. Chodź, idziemy, bo zaraz będzie murzyn znowu. Z piłą tym razem.
To poczekaj, cięcie zrobię i znowu odpalę.
To jedź.